Tylko czekam, aż mi się trochę świat od-, odlaguje.
Widzę cię. No, widzę cię.
Weź tą trawę, bo nie wytrzymię.
Poczekaj, bo ja jeszcze musimy znaleźć ten mój domek, nie? Do końca w sumie.
To najpierw może zenchantujmy te itemy, co chciałeś. No wywal się.
No dobra, no dawaj, do dnia czasu.
Musiałem sobie zrobić diamentowy miecz.
Dobra.
<laughs> Człowieku.
Jakaś dobra dusza pomoże z budową. Gościu, jak my tutaj będziemy się napierdalać. Co ty robisz tyle czasu w tym craftingu zajebanym?
Czekaj, klatę. Klatę buduję.
Kurwa mać, no i cały czas wypierdalasz, po co? No.
Bo mi tu grzyby jakieś witały w łapy.
Dawaj, chodź, chodź, tutaj gdzieś to było.
Ale to nie wiesz, jak wygląda twoja chałupa, czy co?
Ale weź, no widzisz ten gąszcz, kurwa? Widzisz, ile to jest z tych?
To co? To co, ona jest w gąszczu?
No tak można, właśnie jest w gąszczu, a później jest ten. Chwilę jest gąszcz.
Jo, gdzie ty, gdzie ty jesteś?
O! Kurwa, nie, to nie tu. Co jest?
Weź, weź, weź.
Wioskę. Ej, dobra, to chodź, będzie, będzie i tak napad, będzie napad na bank i tak, dobra, chodź. Chuj, nie, chuj.
Ja widzę, widzę, widzę chałupę jakąś.
Nie w moim domku, no, nie w moim domku. O, poczekaj. Gdzie ty jesteś? A, tutaj. Ten, to nie w moim domku, ale no, będę, będzie w wiosce. Dobra, będziemy się bronić.
Szynkami to zrobione były.
Uwaga, gdzie są te kurwy?
Dobra.
Ej, oni giną. Ktoś zabija tych, tych. Może kurwa golem.
Golema mają, czy co?
Może golem, no. O, są z tej, z mojej strony są. Ale ro rogiem za ten. Było takie tyry, tyry. Mam ich, mam ich, mam ich te kurwy. Z golemem, z golemem, po, po, golem. Golem kurwa ze mną bije, ty.
Aha, to dwa golemy to są w tej wiosce, ja? To nieźle. Bo po drugiej stronie też był golem.
Napierdalam się z nimi. Jaka obrona z golemem, o człowieku. Bo z, z, z dwóch stron.
Dobra, ja, po... <laughs> ja tylko po baner przybiegłem. <laughs> Nie zdążyłem.
Z dwóch stron są golemy, żeby obronić mnie.
Mocne to jest, jak tak. Te golemki.
No teraz będzie gdzieś inny niż z tej na pewno.
No, czekaj. Nie, no znowu tu.
Ajo.
Co?
A nie za... Oj, uważaj, bo to jest mocny, spierdalaj stąd! Ten, ten byk, byk to jest mocny, ty.
Co tu jest?
<laughs> A kurwa, ła.
Ja myślałem, że to golem. <laughs> Ej, ja nie wiedziałem.
Zostaw to golemowi, kurwa. Ła, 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 dojeżdża mnie, kurwa, pomóżcie, pomóżcie, chuje.
Ja golema zaatakowałem. I golema zaatakowałem.
Ej, dobra, zabiłem.
Człowieku.
Ale łatwo.
Golema zaatakowałem.
<laughs> I co gonicie, jo?
No.
Ja, to musimy go zabić.
Padkiem go dotknąłem. Ty, ale mnie bombił trochę.
O, już koniec. <laughs>
Ej, odpuścił mi golemik. No, dobry kumpel jesteś jednak.
Bohater wioski, proszę bardzo.
Ty, a nic nie było z tego byka?
E, siodło tylko.
Coś.
Dobra, no bo to był krótki najazd, bo tylko miałem pierwszy poziom tego, no.
Ty, no,
Dobra, ja muszę do domu jakoś trafić.
nie, dobra, ja w dupie. A właśnie, byliśmy w swoim domu jeszcze, no. Idziemy.
Ja nie pamiętam, jakie to były kordy. Czy to było minus dwieście?
<laughs> Czy plus dwieście? <laughs>
Ale Z było trzysta.
Ty, a co mi z tych sztandarów? Co one robią?
Nic, to dla ozdoby możesz postawić.
Bo cztery już tu znalazłem.
O kurwa. Ty daj mi jednego.
A na to ci.
No, że miał na pamiątkę.
<laughs> Będę się chwalił, że trzy wioski obroniłem.
Dobra, za to gówno. <laughs> Creeper, kurwa. <laughs> Ja sobie przybiegłem.
No ja już nie.
Dobra, no, dobra wyprawa, chociaż sobie poeksplorujemy trochę las. Kurwa, jaki gąszcz tutaj, no.
Ty, ale cały czas to u góry mam taki ten achievement. Że obroniliśmy wioskę chyba.
No w prawym, w prawym górnym.
No, no, no.
No tak, no bo masz taki efekt i wtedy wieśniaki ci taniej sprzedają rzeczy.
A, rabacik dostaliśmy.
Tak.
Ty, zobacz, jak Tarzan.
No, coś mi tutaj kurwa nie pasuje, ale dobra, idziemy.
Na drzewa. A jest, jest.
Jest! Jest! Proszę bardzo. Widzisz to? Jak to wygląda?
Ty, ale ładnie tu jest. Ja dziękuję.
No kurwa, przepięknie tutaj jest, człowieku. Jeszcze trochę pokosić trzeba.
Jo. Ej, no to w sumie to jest w środku jakby takiej tej dżungli.
No mówię, no. No, tylko z tamtej strony jest sawanna, z jednej.
Ale masz tak dziwnie ten, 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 ten klony nasrane tak dziwnie tak.
No, no, losowo są, ale fajnie to wygląda. Dobra, a podpisane ArTuRiTo, mam tutaj współlokatora, tutaj proszę bardzo, jest tutaj.
Gdzie?
Kurwa, gdzie on znikł? On był tutaj przed chwilą.
Ty, ale coś to było słychać takie.
O, jest tutaj, o, jest tutaj. Marek. Marek, kurwa.
<laughs> Ale bomber. <laughs>
Dobra, i proszę bardzo, zapraszam. Ja...
Sześć chlebków ty proszę bardzo.
J. Jackowski wbita na chatę. Patrz, tutaj mamy tak.
A, o.
O, patrz, jaka skrzyneczka. O man. Tutaj masz, proszę bardzo.
W skrzynce w skrzynka jest, ja dziękuję.
No, <laughs> człowieku.
Ty, ale z czego zrobiłeś te, te, te?
Dobra, ale uwaga.
Bo to taki fajny kolor ma.
Z, z tropikalnego drzewa.
O.
Uwaga, schodzisz. To jest mój customowy już ten. Schodzisz, nie?
O.
Schodzisz. Uuu, tu, tutaj jeszcze wejście nie jest dobrze zrobione, ale tam będzie kopalnia. I tutaj proszę bardzo, proszę bardzo, widzisz?
O.
No, no. Ej, enchantujemy od razu. Albo nie, jednak nie.
Ty, ja nie mam. Ja mam jak. A nie, przecież ja mam ósmy level, to nie mogę nawet wybierać.
<laughs>
<laughs> Okej, tylko dobra, to dasz ty lazuryt.
Dobra, to weź se go. Niepotrzebny mi jest.
A, zobacz, jakie jeszcze prezenty dostaję.
Dobra, no. I tak wygląda moja... A jeszcze na piętrze nie byłeś, ej. Tutaj mamy jakieś skrzyneczki, tam nic nie ma ciekawego, a tutaj śpię.
Drzewa, drzewa puste. <laughs> A tutaj śpię.
Tak.
<laughs> Po to ci dwa łóżka, ty.
<laughs> No bo mam współlokatora, już mówiłem, tak?
A no jo. Ty, ale fajne, to by tak było?
No.
Fotel.
To już tak zrobione, kurwa. To jest moje miejsce pracy, miejsce pracy.
Fotel. Ty, ty patrzysz sobie ten.
Jeszcze na okno. No, przez okno, chillera bomba.
No właśnie. Patrzysz sobie, jak tam Mirek pracuje.
No kurwa.
Zobacz tam przez okno. <laughs> On tam sobie chodzi.
Ale faktycznie, no.
<laughs> Chodzi sobie tam.
Faktycznie widzę go. <laughs>
Ty, jak się robi zooma w ogóle w Minecrafcie? Jakiś taki zoom? Bo
No właśnie to trzeba mieć Optifine'a, bo nie da się. Normalnie.
A, jakie gówno tam cheaterzy.
To ja, ja teraz ten.
Tu masz.
Ja teraz muszę sobie poprzepalać to gówno.
No to zostaw ja i idziemy.
Ej, idziemy do... Idziemy...
Człowieku, to jest...
Patrz, ale Jacob wysłał te koordynaty.
No to ty dobra, idziemy do niego.
To też będziemy szukać, kurwa.
Minus, nie, pięćset na osiemset to było, ale nie wiem, czy, czy minus czy plus.
tysiąc pięćset, sto, dziewięćset. Dobra. Idziemy, bo on tam minus osiemset, jo?
Nie wiem, ja tam tyle razy byłem, że już zapomniałem.
Dawał, pisał. Co on tam pisał? Minus osiemset, minus czterysta.
To idziemy dobrze. Dobra, ile jeszcze? Nie, dobra, jeszcze trochę. Trochę trzeba w to... O, a to, no to kurwa, jest blisko mieszkają. No to są oni.
Gdzie?
No, no ta wieża duża.
A to! Weź mi, a to nic nie mów, idź mi.
Dobra, on zaraz będzie tutaj. Gdzieś jest... O, mamy, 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 mamy. Namierzony, namierzony. Skradamy się jakoś, czy coś? Napadamy na niego, zabijamy go?
O, to ja tędy biegłem. Jak, do, jak byłem do nich tam.
Oła!
Kur.
<laughs> Też się tam jebłem, ja też się tam jebłem. A bo ty aż do dziury wpadłeś. O Jezu.
A to ja obok, a to ja u niego byłem.
To, to, to nie wieśniaków, jo?
To tutaj.
No to chyba to jest jego, no. Zakradamy się jakoś, mówię, napadamy na niego, coś robimy?
Może. Ja tu byłem i sprawdzam skrzynki. <laughs> Na ostatnim odcinku.
<laughs>
<laughs> I miał tam...
Ej, uważaj! O kurwa, jaka tej dziura.
Miał, miał kuszę i takie tam. Sprawdzałem go już. A ty się, a ty się wtedy darłeś, że o, chodź do mnie, bo ja na ciebie czekam.
<laughs> No pamiętam coś takiego, no. Ej, widzę go!
Ale most zrobili, ty.
Ej, on jest full diaksowy chyba. Podpierdalam mu ziemniaka. Chodź, chodź.
Ty widzi mnie. <laughs> Się na mnie patrzy.
Jo?
Pada. Po prostu ty, ty masz enchantowany, to wiesz, że groźny jesteś. <laughs> Ja, ja muszę, ja muszę. <laughs>
Dawaj, dawaj, uciekamy na trzy cztery, na trzy cztery uciekamy. trzy cztery.
Kurde, wpadłem w jagody.
Czekaj, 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 czekaj.
A, a goni?
Dobra, nie wiem, nie wiem, w dupie to mam.
Ty biegnie.
A goni, goni, <laughs> spierdalaj. Uciekaj, uciekaj, szybko, szybko. Zapomnij, zapomnij. On nie wie, co się dzieje, on nie wie, co się, o co chodzi. Ty, dobra, odpuścił, odpuścił. Ty, dobra, wracaj, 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 wracaj.
Ale krzywa akcja.
Wracaj, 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 wracaj.
Gdzie ty jesteś?
Jeszcze raz, jeszcze raz.
A tutaj już.
<laughs> Tylko musimy, musimy...
Nawet ja się zgubiłem.
<laughs> Musimy obejść teraz, musimy obejść. Tak po cichu.
Ja, ja ich nie wziąłem, nie miałem miejsca. Kurde, trzeba jeszcze raz, ewidentnie. Jagódek nie wziąłem.
Cicho, cicho, cicho.
Ale...
Cicho, <laughs> cicho, on tu idzie.
Co, na shifcie idziesz, czy jak?
No, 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 żeby mnie nie widział Niku.
Tak działa?
No, no, no. Gdzie was wsikało? <laughs> Wsiakło, wsia...
Siłkło.
Ej, no bo cicho widział, cicho, cicho. Ej, kurwa, on nas chyba zauważył nas, chyba, bot mission, kurwa. Spierdalaj stąd. Gdzie was... Gdzie was wsikało? Uciekaj, uciekaj.
Ale cię wsikało. Ej, dobra, chodź, zacznę ten most, tak zrobili.
Dobra.
Mnie ciekawi.
To idziemy na ten most teraz.
Ale nie, no, jeszcze muszę jagodkę zerwać, nie zerwałem.
Jaki, jak, jak spotkami na niewidzialność.
<laughs> Spierdalaj. On cię goni, on cię goni. Goni cię, goni cię, goni cię.
Już to dość.
Dawaj, dawaj. Uciekaj. Prosiłem, uciekaj. Uciekaj.
Co, on biegnie? Chyba nie. Jak ja on jak to biegnie?
Ej, pa, jakiś nowy gościu. Ty, to jest Monkey i ten. A weź go zabij.
<laughs>
O kurwa, to jest Jacob.
Dobra, ja jestem gotowy na fajta. Człowieku, jak ja mam sztandary.
Idę zobaczyć ten most.
Spoko most. No, człowieku, no ja chciałem skoczyć.
Patrz, jak oni ten.
No to jest wszystko z tego. Ej, ale nie, nie mogę na to patrzeć. Ty, jak co to ma być, ty? Co to ma być? Nie, dzięki.
Ej, no! Ej, chodź tu.
Popraw to już. Jak tak może, no. Nie, no to, to aż oczy bolą. No, no chodź tu, no chodź, co nie widzi? Opa, idzie, ty. <laughs> Chodź, dobra to, co to jest?
No, i prawidłowo.
No bo to jeszcze kolejny musieliście mieszkać, jak tak, nonkę. A tutaj co?
Aby ten...
Jezu, tu jeszcze gorzej.
O Jezu, pań!
Ej, tutaj coś jest napisane chyba na tablicy. Teren, master, cheater, aka, nonkę.
Aha, czyli to jest mo...
Ej, to tutaj mieszka chyba gdzieś tutaj wyżej. Coś. Jo, tutaj do góry.
Dawaj, wpierdala... wpierdalają mu się na chatę, wpierdalają się na chatę.
Jake Gadowski. Gdzie on ma chałupę? A, <laughs> ale ma chałupę, o człowieku.
Holy shit. No ale most zrobił zajebisty.
Ale się powiem ci normalnie takie emocje, że aż się tylko zgrzałem, nie? Jak mnie goni.
Dawaj, wpierdolimy mu się na chatę.
No i patrz, odrosły mu jagódki, widzisz?
No, no. Gdzie on ma wejście? Gdzie on ma wejście?
Ty, to jeszcze wezmę kolejny.
To ja też, to ja też.
Chodź.
<laughs> Dawaj na chatę do niego, dawaj na... <laughs> Kurwa, nie bij mnie, nie bij mnie, chuju, nie bij. Ej, on mnie goni, on mnie, on mnie bije, chodź, pomóż, pomóż, pomóż. <laughs>
Gdzie on jest?
Pomocy, kurwa,
Gdzie ty jesteś?
<laughs>
To jest tu skrzynki sprawdza.
Tylko mnie, on mnie zaczął gonić.
A gdzie ty jesteś?
Jeszcze napisał.
Nie widzę.
No musiałem uciekać, spadłem z góry.
Przecież, człowieku, przecież ty masz lepsze itemy od niego na pewno.
Uff. No tak, no ale on miał siekierkę, a siekierka dużo bije.
A tam jesteś.
O Jezu, ale się zestresowałem.
Nie, wiesz co? On tylko sprawdzał te.
No on zeskoczył z góry na mnie, bo on słyszał, że mu podpierdalam jagody.
A, o.
<laughs>
<laughs> On jest powrotem dał, wiesz? On znowu jagody dał na ten, na drzewka, żeby świeciło. <laughs> Czyli kolejne trzeba zerwać.
I ten, ten, B, B Q B tutaj dobrze skrąży.
No, no, no.
Ciekawe, co on tu szuka. Ty, ale w sumie to każdy tutaj gdzieś jak razem mieszkają, mamy tak na, na odludziu.
No i dobrze, kurwa.
Ja to w ogóle gdzieś tam tysiąc klatek dalej.
<laughs> No, ty to w ogóle.
Ale sobie zrobię łódkę i będę sobie do was przypływał czy coś. Albo kolej bym sobie zrobił. O człowieku, jakby taką, wiesz, prostą linię.
No, ale wiesz ile to kurwa ten? Z, z- no, byś musiał wziąć.
Ty, ten gościu, chodź, patrz, coś się nie czai, się nie czai ten B Q B. Skrzynkę postawił.
No i coś, oni coś kurwa kombinują tutaj.
A, ty, on nie może napisać tarczy, tylko tabliczkę wyjął i coś pisze, dobra. Ale diaksowy miecz ma w ręce. <laughs> Mam wybrać z, je-, z jednego, ty. Mam wybrać skrzynkę.
<laughs> Nie będę się...
No weź ty, weź, chodź, chodź, weź ty otwórz jedną, ja drugą.
<laughs> Nie, dobra, nie psujmy zabawy, no. Dobra, zobaczymy co wymyślił.
Ty, czterdzieści jeden diaksów. A czy fu, gol, <laughs> golda.
A tam były diaksy. Ja też chcę. Stałem na dachu, widziałem. Teraz ja, wypierdalaj stąd. O.
Weź, już, już, już się, już się zobaczyłem, już się
No widziałem, widziałem właśnie, <laughs> widziałem już. Dobra, ej, w której jest, w której jest?
Jak ja mam sprawdzić? To nie mogę oszukiwać. Mi się wydaje, że lewa.
Eee, eee, mi też. O!
Co masz?
Wiadro wody.
O. Ty, no ja mam czterdzieści aż sztabek złota. Spoko opcja.
Dobra, jeszcze jedno, jeszcze raz, jeszcze raz. Bo ja, ja, ja mam pomysł już, nie? Jak ten, jak wiedzieć, gdzie są diaksy w ogóle.
On je w ogóle tam wkłada?
O, o kurwa, trafiłem! O kurwa. O kurwa, what? What?
No to podziel się. Halo, ja brałem razem w tym z tobą udział, nie?
<laughs> Spierdalaj! Ej, co jest?
Nie no weź, daj dwa.
Ej, patrz! On, on dał mi, zabił się i wyszedł z gry.